Przetestuję, ale to jest smalec do smażenia, a nie do kanapek.
Pokażę dzisiaj, jakie mam majtki.
Nie, Szymon.
A.
Nie!
No patrz, no patrz. No.
Nie, Szymon!
Nie, weź osłoń, no, wiesz co, nie pokażę, no, bo to jest coś lepszego, no.
Pokaż, co ty chcesz pokazać?
No to są spodnie.
Boże.
Ja się nabrałem.
Chcesz zdobyć nowe skiny do CS-a?
Siema.
Siema. Ej. To jest kurwa over?
No i co? Co się śmiejecie? Zaje stary. Zaje jest.
My korzystamy z tej chwili, że już przenosimy się na
Co to było?
Zaje stary. Zaje jest.
My korzystamy z tej chwili, że już przenosimy się na Krótka reklama i za moment rozpoczynamy Grand Prix Włoch.
Co to było?
Przed końcem sezonu trzy wozy mają identycznie po tyle samo w tabeli. Kto zatriumfuje dzisiaj, uzyska też za triumf w postaci tłoka.
srebrnego
Czy pan król zdoła raz jeszcze podnieść berło, nim zawiesi gumy na kołek?
Od lat jest samcem alfą w stajni koncernu Dinoco. Czy da radę dalej kontynuować to samo?
Napięty pana króla napiera Marek Grzmot Marucha od zawsze drugi. Czy uda mu się wreszcie przetrącić piedestał swemu mistrzu?
Wszyscy z nim samym na czele mu tego życzą, co sobie sam życzy, ale z tych gruszek nie
Ale on nakurwia tego peta.
będzie kołaczek, gdyż albowiem plany mu pobazgrał.
Zygzak McQueen! Tu trzeba walić prosto w bawełnę. Nikt w ogóle nie spodziewał się, że ten rewelacyjny debiut zajedzie tak
Ej, ja nie pamiętam w ogóle aut. A mimo tego, że oglądaliśmy to na streamie. Nie pamiętam w ogóle tej bajki.
daleko do przodu.
Czy zdoła już w pierwszym swoim sezonie zdobyć szczyt pudła i zaklepać deal z Dinoco?
Wyjadacz, pretendent i młody wilkołak. Wielka trójka, jeden puchar będzie bójka.
Deska.
Często mi tak mówią.
<laughs>
To daj link, kolego.
Piątek, piątek czy niedziela. Kiszak od konsekwencji spierdziela.
Ola, pytanko do Ola, zabiłaś?
Zajebiście.
Nie.
Nie zabiłaś baita? To nie był bait?
Nie.
I nie jesteś w szoku, że nagle się samo zgłosiło?
Zrobiła to, ja mówię ci, no byłem na Witalcach, to jest report.
Bartek, Ale jesteś, no powiem ci tak.
No ale nie no, jak słyszę od Witalców, to jest
metagame.
Wszedłem na streama do Bruce'a i napisałem do niego: siema Bruce'ik, znalazłem dla ciebie zajebistą stronkę. I on tak zajarany pyta się mnie: siema, suchar, jaka stronka, poka? A ja mu wysyłam cvpracuj.pl.
O kurwa! Kto tak skacze? O ja p***, jaki małpiszon! Kto tak skoczył? To jest Anglik? To Anglik chyba.
Okej, dobrze, spokojnie. Nic się przecież nie stało takiego.
Patrzcie to.
Asshole.
Yo, Carl, see you around.
The fuck they doing over here anyway? Punk ass police.
Wiesz, dlaczego dla mnie się prują? Wiesz, dlaczego dla mnie tak patrzą? Bo oni zazdroszczą mi. Zazdroszczą, że ja dostałem 100 kopów w mordę, 100 kopów w brzuch, 100 kopów w dupę. Zamknęli mnie 100 razy na dźwiękach, zajęli pałą 100 razy. Po 100 razy pod chuj mnie wzięli, ja się nie rozjechałem. A oni? Oni za pierwszym razem zrobili siły frajerów. Oni za pierwszym razem rozjechali się na swoich kolegów.
Mogę do kibla?
O kurde.
Nie chcę, nie chcę, wypierdalać się. Ja ten kibel!
To stoisz u ciebie pod domem i zrobiłem zdjęcie? Ej, kurwa, co? Nie, czekaj. To jest AI.
Nie.
Przecież ja nie mieszkam, kurwa, tak wystraszyłeś mnie <laughs> na początku, ale potem zczaiłem.
no. To dlatego na przykład Remek właśnie od Kasix ma te rolety antywłamaniowe na <laughs> którymś tam wysokim piętrze. <laughs> Żeby przypadkiem mu nikt kurwa takich zdjęć nie robił.
Tylko żeby nie było trzeciej fazy. Żeby nie było trzeciej fazy. Nie ma, nie ma. Wypij malenia. Ludos, ludos, ludos. Ja 52,5 godziny, Boże.
No ty k***o! Jadę z nią, jadę z nią! O, mam! Patrz! O, mam ją! Ale kur... jestem ninja!
Co on tak wolno jedzie? A. Ej, co?
Frajerów kur... Esa.
Co on zrobił?
Sorry, Pewor.
Okay, black flag, black flag, we're out of the race.
Tak to działa? Jest wykluczanie? Ale pech. Myślałem, że tak się da.
Tak zwana akcja
Ja nie rozumiem, co tam się dzieje.
Japczan tylko. Nie zauważył. Zauważył. Ale ty jesteś chuj, ja pierdolę.
Masz tutaj kogoś, czy nie? Nie. Dobra.
Dobra, już mam broń jak coś.
Chodź, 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 chodź.
Co tam mam?
Ola! Ola, nie żyjesz, k***a!
Bartek! Nie! No Bartek, nie zabijaj mnie, proszę! Proszę!
Nieważne, każdy oponent jest,
Zajebiste.
Do każdego rywala traktujemy tak samo.
Ej, szczerze? Jakbym grała tak jak oni, razem turniej Fortnite'a, zajebałabym mu kabel.
Nawet
od internetu.
A Mamon gra turniej?
No stary, Mamon nam kontestował pierwszą miejscówkę, powiedział, że frajerskie zachowanie, bo on nie miał broni.
Od 10 minut mi gadasz, że mam...
On by ci zajebał lepa, a nie kabel. Okej.
Niski bitrate. Ja się pytam, co ja mam z tym zrobić, a ty... No wygraj. Wiem, że bitrate. Co to było? Gień, kurcze. Nice. 10 godzin, 5 minut. O.
Ej, a wiecie w ogóle, że broni, które leżą na ziemi, jak jest wybuch, to je wyrzuca? Normalnie jest fizyka tak jak w CS-ie? Tych broni leżących?
Prawda?
No. Patrz, jest ten pistolet, nie? Zobacz. Zobacz, zobacz jak broń.
A trzeba zrobić klipa, jak...
Dobra,
Nic się nie stało.
Ta się zbugowała pod dywanem chyba.
Navcia, a lubiłabyś mnie, gdybym jeździł na wózku i wpierdalał makowca na komendzie? Tak.
Ale to mnie rozwala, pa. Uderzasz, wpada. Dotykowy się zrobił, kur...
Kurde. Kurde, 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 kurde. Takiego, że on zmienia twarz sobie. Ale no, ale zapisałam. Ja pierdolę, ale zapisałam. Ja pierdolę, ale zrobiłam zapis! Jak idiotka! Boże, jaki ja zapis zrobiłam! Nie! Nie, nawet nie nadążam wejść do
La Polka, dziękuję bardzo.
O Boże, o Boże, o Boże, o Boże, o Boże, szybko, tap, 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 k***a. Jezu! Co ja zrobiłam?
Moich uszu? Ja mam czyste.
Shady, chodźcie przed mucham.
Jak Brown.
Challenge 3 cynamon, podejście 1.
O kurwa.
O kurwa, ale...
O kurwa, ale niedobre.
Wygląda, jakby wpierdalał gówno.
O kurwa, ale niedobre.
What the fuck?
Nie moje smaki.
If you have Dev, I will sing you a song. You are my fire, the one desire, believe when I say I want it that way. It ain't nothing but a heartache. Tell me why. Ain't nothing but a mistake. Tell me why. Do you have a David?
Ty wyglądasz?
No, co?
Siebie, bo ja nie uwierzę. To nie jest dom, to nie... Ty.
Ładnie?
Siądź z tego domu.
Przed nami! O Jezu, myślałem.
Ej, jej brat to jest taki kontenciarz. Czy ja robiłam Cinnamon Challenge? Nie, ale ja tego nie zrobię, bo boję się, że umrę.
Ja nie żyję.
Ty tak śpiewasz, jak jesteś na... No. Ja bardziej fałszuję akurat, Marek, wiesz? Nie wiem, Amelka.
Nie, no jeden...
Witam Was w zakładzie psychiatrycznym w Tworkach. Dzisiaj pacjenci, oczywiście pod ciągłą obserwacją, no, próbują dojść do siebie i jakby są pod wpływem silnych leków. Jeden z nich ma także szmatę na głowę nasączoną witaminą C. Mamy nadzieję, że jakby przejdzie to do mózgu po prostu przez szare komórki, które jeszcze zostały. Oj, spadło z głowy? Nie, jeszcze się trzyma. Moi drodzy, cierpią na silne zaburzenia schizofreniczne oraz trisomię 21 chromosomu, czyli tak zwanego Downa. Oj, muszę przerwać, bo downy krzyczą. Chwilę odczekajmy. Jeżeli chodzi o pracę z osobami tak zaburzonymi, kochani, to trzeba mieć wyjątkową cierpliwość po prostu do tych osób. Ale ładnie śpiewają.
Aha, bo jest
Kto to gada w ogóle?
Myślisz, że w parakoszykowce ogralby z Gortata?
Nie, nie ogram go w kosz. Już widzisz, i kolejny gościu, kurwa, robi. Nie szkoda pisać.
Ale to jeba shot!
Ale ładnie śpiewają.
Aha, bo jest wymutowane.
Myślisz, że w parakoszykowce ogralby z Gortata?
Nie, nie ogram go w kosz. Już widzisz, i kolejny gościu, kurwa, robi. Szkoda.
O Jezus Maria, Helfi to był? A, okej.
Watson to była fajna 15 lat temu, czy nawet 20. 20 lat temu była hot. Emma Watson, stary, 22, 25 lat temu była hot w chuj, nie? A teraz? No naprawdę, nie? Jakaś giga tragedia to jest. Ona miała lat 25 lat temu.
10. No to chyba lecimy do Japonii.
Spoko odcinek. O ja pierdolę. Nie mogę na tego Tazego patrzeć. Masakra.